Cześć! Witajcie na kanale Czerw Fantastyczny. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to to nie jest mój typowy content. Zazwyczaj robię filmy znacznie bardziej <laughs> profesjonalne na temat fantastyki, popkultury, czyli filmów, seriali, książek i innych takich rzeczy. Serdecznie Was zapraszam, żebyście sobie weszli na kanał i zobaczyli. Natomiast od czasu do czasu potrzebuję małej odskoczni i wtedy kręcę sobie vlogi. Poza tym obiecałam moim widzom na Discordzie, że będzie ASMR-owe nagranie o tym, jak robić dynię ze skarpetek, więc obiecałam, to muszę się wywiązać, więc będzie <laughs> już za chwilę, już za moment, ale najpierw oczywiście musi być dygresja. Musicie wiedzieć, że ja nie znoszę jesieni. <laughs> Może to lekka przesada, może lubię początek jesieni, wtedy kiedy jeszcze jest ciepło, ale już nie ma tych okropnych upałów, które ostatnio mamy w Polsce w lipcu i w sierpniu, więc jak zaczyna się robić troszeczkę chłodniej, jak zaczynają się złocić liście, trochę ich spada na ziemię, robi się taki uroczy jesienny bałagan, to jest bardzo przyjemne i faktycznie jak troszkę dłuższe są wieczory albo pada deszcz, no to nie ciągnie mnie aż tak strasznie na zewnątrz do robienia mnóstwa różnych rzeczy, więc można sobie troszkę odpocząć, wziąć jakąś fajną książkę i się zrelaksować. Natomiast niestety mój nastrój jest absolutnie uzależniony od ilości słońca w przyrodzie. To jest okropna cecha, jeśli jej nie macie, to ja Wam strasznie zazdroszczę. Natomiast jak tylko słońce znika za okna, to mam taki pik nastroju w dół, że to się po prostu w głowie nie mieści. Rano budzę się, jestem po prostu pełna energii, chcę przeżywać przygody, robić rzeczy, nie wiem, sprzątać, pracować, robić odcinki, wszystko. Natomiast jak tylko zaczyna się robić ciemno, to już mi się nic nie chce, już mam zły humor, w sumie to jest mi smutno i po co ja w ogóle to wszystko robię. Więc w lecie jest całkiem fajnie, no bo tego takiego ciemnego, tej ciemnej części dnia jest bardzo mało i nawet wtedy to jest fajne, bo można sobie odpocząć po tym, jak człowiek jest wykończony po całym dniu. Natomiast kiedy zaczyna być ciemno przez ponad połowę dnia, to to już jest dla mnie dramat, więc strasznie <laughs> korci mnie, żeby wyjechać do jakichś ciepłych krajów, ale tam są owady i w ogóle ja nie lubię się przeprowadzać z miejsca, które znam, więc to prawdopodobnie się nigdy nie wydarzy. Taką graniczną datą dla mnie jest zmiana czasu. To jest w ogóle dla mnie jakiś chory pomysł. Nie wiem, dlaczego on w ogóle jeszcze funkcjonuje. Jeśli wy też nie lubicie zmiany, nie zmiany daty, tylko zmiany czasu, co ja w ogóle powiedziałam. Jeśli wy też nie lubicie zmiany czasu z letniego na zimowy, to dajcie znać w komentarzach koniecznie. I dla mnie to nie ma sensu. Znaczy ja rozumiem, że wstajemy rano do pracy, więc niby dzięki temu łapiemy trochę słońca, ale na co nam to słońce, skoro my i tak idziemy wtedy do roboty, siedzimy tam zamknięci, to słońce nam w ogóle nie możemy z niego skorzystać, a jak wychodzimy z pracy dla odmiany, to już w zasadzie go nie ma i jest ciemno. A tak to przynajmniej godzinę po tej pracy byśmy mieli, żeby coś fajnego zrobić.
Albo chociaż się pocieszyć tym, że jest słońce i możemy na nie popatrzeć niekoniecznie za okna. Nie wiem, pójść nawet na spacer, czy wysiąść przystanek wcześniej z tramwaju i ten kawałek pójść na nogach do domu, cokolwiek. No, ale niestety na razie nie zanosi się na to, żeby to się szybko miało skończyć, więc trzeba sobie jakoś radzić. I ja w tym roku odkryłam, znaczy znałam od dawna słowo jesieniara, wiedziałam, że ono funkcjonuje, natomiast nie niosło ono dla mnie żadnego szczególnego znaczenia. No, tam wiadomo, no, ktoś tam z książką, kocem lubi liście, no nie? Natomiast odkryłam ostatnio cały dział na angielskim YouTubie, <laughs> gdzie po prostu ludzie wrzucają filmy, gdzie to jest po prostu wszystko a propos jesieni, w sensie ozdabiają swój dom na jesień, potem znajdują jakieś jesienne przepisy, jesienne książki, jesienną muzykę i wszystko jest po prostu o jesieni, jakieś miliony kontentu. To się nawet całkiem klimatycznie ogląda. Równocześnie jest to dość fascynujące. Więc powiem Wam, że ogólnie podoba mi się ten koncept, że wiecie, dekorujemy sobie dom na jesień, robimy sobie takie przytulne mieszkanko, żeby łatwiej nam było znieść ten jesienny czas. I do tego mamy jakieś fajne zajęcie, które pozwala zapomnieć o tym, że na zewnątrz jest ponuro. Natomiast co mi się nie podoba w tym koncepcie, to to, że widzę potencjał do tego, żebyśmy po prostu jeszcze więcej kupowali i jeszcze więcej wyrzucali, za czym ja osobiście nie przepadam. Chodzi mi o to, że no już i tak mamy, prawda, tony ozdób na Boże Narodzenie. No i to jest taka tradycja, w sensie z tego wiadomo, większość z nas nie zrezygnuje, no bo faktycznie na to Boże Narodzenie chcemy, żeby coś nam fajnie ten dom ozdabiało, no i co? No i wtedy to już w ogóle jest paskudnie, bo tego dnia już w ogóle nie ma, już czekamy na ten koniec zimy, zwłaszcza kurczę w Krakowie, gdzie od stycznia w zasadzie zaczyna się wielka plucha. Tu nie ma takiego fajnego puszystego śnieżku, tylko jest wielkie błoto, które trwa aż do momentu, <laughs> kiedy pojawiają się kwiatki. Może w jakimś Zakopanym to jest fajnie, bo faktycznie tego białego puchu trochę jest i wtedy zima jest śliczna. No więc na Boże Narodzenie dekorujemy. No na Wielkanoc w sumie też zwykle mamy jakieś pisanki czy jakieś koszyczki, więc jakby jak dokładamy do tego jeszcze jesień, no to zaczyna się robić tego strasznie dużo. No i oczywiście, jeśli ktoś ma duży dom z garażem, może mieć taki karton, pudełko, do którego sobie wsadzi te wszystkie jesienne rzeczy, podpisze sobie jesień, wsadzi to sobie na półkę i za rok to wyciągnie, to nie ma problemu. Natomiast jeśli mamy małe mieszkania, to nie ma miejsca za bardzo na te ozdoby, to po pierwsze, a po drugie właśnie, no moim zdaniem fajnie, jak te rzeczy mamy, służą nam przez wiele lat i one są, albo kupimy je faktycznie fajne, dobrej jakości i one nam służą, no albo fajnie, jak nie kupujemy czegoś, co możemy za rok wyrzucić. Tu na przykład widzicie, że mam taką dyńkę ceramiczną, ona jest z lampionem, można tam wsadzić świeczkę i ja ją mam już wieki i co roku ją sobie wyciągam i jakoś mi tam tę jesień umila. No ale w każdym razie wracając do meritum. Więc stwierdziłam, że przejrzę sobie te filmy A propos ozdabiania domów na jesień i zobaczę, czy jest coś, co mogę sobie zastosować, co będzie fajne i nie będzie polegało na tym, że idę do sklepu, kupuję mnóstwo ozdób i rozstawiam je po całym domu. I muszę Wam <laughs> powiedzieć, że trochę się rozczarowałam, ponieważ, znaczy są takie filmy, ale akurat tam, gdzie ja szukałam, no to większość z nich polegała na tym, że faktycznie ci ludzie wyciągali pudełka ozdób i układali je na półkach. A ja w ogóle najbardziej to lubię DIY, bo po pierwsze mamy mega przyjemność, że robimy coś własnymi rękami, a po drugie jeszcze jak zrobimy to z jakichś skrawków rzeczy, które już nam nie są potrzebne, to już w ogóle jest fajnie, bo jeszcze wykorzystujemy to, co mamy i nie musimy wydawać pieniędzy, więc jest ekstra. I potem nie żal to wyrzucić, jeśli faktycznie musimy to wyrzucić. Ale na jednym kanale znalazłam całkiem fajny pomysł. Napiszę Wam tutaj teraz, jak ten kanał się nazywał. Polegało to na robieniu dyni z materiału. Ale pomyślałam, czemu nie nadać temu swojego własnego twistu, <laughs> ponieważ po co mam aż tyle szyć, <laughs> skoro mogę szyć mniej i mniej się narobić i mieć fajniejszy efekt. Więc teraz coś Wam pokażę, tylko dajcie mi sekundę, muszę po to skoczyć. Już jestem. Oto para skarpetek, dostępna w każdym polskim domu. <laughs> Moje są akurat puchate i powiem Wam, że jeśli dostajecie prezenty na gwiazdkę, to bardzo ciężko nie dostać choć jednej pary puchatych skarpetek, jeśli dostajecie dużo prezentów. Jeśli macie urodziny w okresie świątecznym, w sensie bożonarodzeniowym, zimowym, to też bardzo łatwo jest dostać takie puchate skarpetki. I one są oczywiście miłe, fajnie się je nosi, natomiast problem polega na tym, że one się bardzo, jeśli nosicie je często, to się dość szybko znoszowywują, <laughs> zużywają się po prostu. I to, co ma być puchate, się uklepuje i już nie jest puchate i na piętach się przecierają. Zresztą w ogóle nawet zwykłe bawełniane skarpetki, jak je długo nosicie, to przecierają się na piętach albo na palcach. I nagle są takie sytuacje życiowe, że na przykład, nie wiem, jesteście u lekarza, musicie zdjąć buty, żeby wejść na ten stoliczek, ten taki do badania, się położyć i nagle się okazuje, że wasze skarpetki są już tak przeciągnięte na piętach, że prawie jakby ich tam nie było. Nie? Tylko ja mam takie <laughs> sytuacje w życiu. No widać, wszyscy inni pilnują swoich skarpetek i zawsze zauważają, kiedy zaczynają się przecierać, ale nie. Ja nie zauważam i potem muszę pamiętać, żeby po powrocie do domu od razu wywalić je do kosza i iść kupić nowe. No ale w każdym razie, jeśli macie skarpetki, które już powoli dobiegają końca swojego żywota, to to jest właśnie tutorial dla Was, ponieważ wykorzystamy je sobie dzisiaj, żeby zrobić z nich fajne dynie, którymi możecie ozdobić swoje mieszkanie. Pierwsza zaleta tego pomysłu jest taka, że zużywamy stare skarpetki zamiast wyrzucać je do kosza. Druga zaleta tego pomysłu jest taka, że jest to strasznie, strasznie prosty DIY, strasznie prosta rzecz do zrobienia, z którym poradzi sobie po prostu każdy. Trzecia zaleta tego pomysłu jest taka, że tak naprawdę wszystkie elementy do tego możecie znaleźć w domu.
Albo wybłagać od sąsiadów. Zaraz sobie o tym porozmawiamy. Czwarta zaleta jest taka, nie wiem, czy już o tym mówiłam, że można to robić z dziećmi, bo jest to tak strasznie proste. A piąta zaleta jest taka, że możecie to dostosować do swoich potrzeb, czyli możecie zrobić sobie te dynie duże, a możecie je sobie zrobić malutkie i nawet jeśli macie malusieńkie mieszkanko w centrum Warszawy, to ta dynia gdzieś Wam się zmieści i nawet czasem, wiecie, jak sobie wchodzicie do domu i macie taki jeden mały element, to jakoś to rozświetla życie i jakoś już jest bardziej klimatycznie. A straciłam już rachubę, chyba piąta czy szósta zaleta jest taka, że możecie tak zrobić ozdobę na Halloween. A siódma zaleta jest taka, że na dodatek jest to mega tanie, <laughs> więc są same zalety tego pomysłu, dlatego musimy wziąć zaraz do roboty. Chyba wypadałoby powiedzieć, co do tego potrzebujemy, ale znowu nie wzięłam sobie wszystkich rzeczy, <laughs> więc zaraz do Was wrócę. Jestem. Dobrze, więc co nam będzie potrzebne do wykonania naszych dyń? Oczywiście para starych skarpetek, najlepiej starych, mimo wszystko trochę byłoby przykro, gdybyście pocięli nowe, ładne skarpetki. I teraz tak, one mogą być puchate, takie jak te. Bardzo fajnie wychodzi z puchatych skarpetek, bo wszystkie nitki nam się ładnie w tym puszku ukrywają i wygląda to po prostu c'est magnifique. <laughs> Tak, moja świetna znajomość francuskiego, ale mogą być też zwykłe, gładkie, bawełniane skarpetki. Na końcu Wam pokażę, bo zrobiłam jedną dynię tego typu. To też działa, tylko widać te nitki, więc wtedy trzeba sobie dobrać taki kolor nitki, żeby to się elegancko prezentowało. Ale znacznie łatwiej jest takich puchatych, więc puchate są najlepsze. Do tego potrzebujemy oczywiście jakiejś nitki. Ja tu mam taką trochę grubszą, żeby po pierwsze było ją dobrze widać, a po drugie, żeby było łatwiej to robić. Natomiast jak chcecie, żeby było jeszcze ładniej, no to możecie zrobić sobie cieńszą nitką, ale to już tak naprawdę nie ma znaczenia. No i co jeszcze nam będzie potrzebne? Korek. Korek od butelki, żeby zrobić łodyżki naszych dyń. Jest duża szansa, że macie korek w domu, więc po prostu warto zajrzeć do szuflad i poszukać. Jeśli nie macie, to być może ma wasza przyjaciółka, rodzice, sąsiedzi. Jeśli to również nie jest prawda, to wtedy wystarczy podejść do dowolnego sklepu gospodarstwa domowego, czy do jakiegoś dużego Carrefoura, czy czegokolwiek i tam zawsze są korki. Taki korek, jeden korek to jest koszt, nie wiem, może paru złotych co najwyżej, więc nie jest to droga zabawa, a jeśli nawet nie chce Wam się iść do takiego sklepu, to śmigacie do najbliższej Żabki, kupujecie sobie butelkę odpowiednio zakorkowaną korkiem, wracacie do domu, osuszacie zawartość z przyjemnością, żeby od razu wprawić się w nastrój odpowiedni do robienia takich dyń. I to już w ogóle są wtedy same plusy tego pomysłu, prawda? I wtedy mamy korek i jest super. Nasz dodatek, naszą dynię wypadałoby jeszcze czymś wypełnić.
I teraz czym... Aha, jeszcze jeśli na dodatek nie chce Wam się iść do Żabki, to w ogóle możecie pokombinować. I na przykład może macie jakiś styropian czy coś takiego z wypełnienia paczki i z tego też można spróbować sobie taką łodyżkę wyrzeźbić. Tego akurat nie próbowałam, ale myślę, że jak to zrobicie, potem pomalujecie na jakiś fajny kolor, to też będzie spoko wyglądać. Teraz wypełnienie. Co będziemy wsadzać do naszej dyni? No bo w końcu musi być fajna i puchata. Tutaj znowu ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Jeśli macie starą poduszkę, wiecie, czasem kupujemy poduszkę taką ze sztucznego, nie z naturalnego puchu, tylko z syntetycznego wypełnienia i one są spoko, no bo nie są alergiczne, ale po jakimś czasie one się niestety wygniatają i w którymś momencie nie da się już na nich spać i trzeba je wyrzucić. Więc jeśli macie taką starą poduszkę, to idealnie otwieracie ją i macie wypełnienia na mnóstwo, mnóstwo dyń. A potem zamawiacie nową poduszkę, która i tak Wam była potrzebna. Jeśli nie macie takiej starej poduszki do rozbebeszenia, to znowu Wasza wyobraźnia tutaj tylko gra rolę. Na przykład ja znalazłam taki papier, który był w jakiejś paczce jako wypełnienie. On jest taki dość miękki, fajnie, fajnie go można zgniatać i to się nada na takie wypełnienie. Zresztą z tego będziemy sobie dzisiaj robić dynię, więc sami zobaczycie. Jeśli na przykład były małe styropianowe kuleczki, to też możecie spróbować tym, tylko jeśli będą duże, no to wtedy trzeba byłoby je pociąć na mniejsze kawałki, żeby ta dynia nie była taka zygzakowata, ale warto spróbować. To jest super. Wszelkie, na przykład takie czasem są takie z papieru powsypywane, pocięte na paseczki taki papier, jeśli jest dość miękki, też można tego użyć. Jeśli macie resztki jakichś włóczek czy czegoś takiego z jakichś waszych innych craftów, wiem, że większość z Was prawdopodobnie nie ma, ale jeśli macie, to to jest super. Ja miałam na przykład taką czapkę, którą zrobiłam sobie kiedyś na drutach i ona była okropna, w ogóle mi nie wyszła. I nie dość, że czapka była okropna, to włóczka też była okropna, więc wiedziałam, że nie będę jej już wykorzystywać do robienia czegoś innego, bo czasem możecie ją spruć i użyć jeszcze raz, ale to nie wchodziło w grę, więc ja po prostu sprułam tę czapkę i nadziałam nią jedną z dyń i bardzo fajnie to wyglądało. Więc jak macie na przykład albo jakiś sweter, który wam się przedziurawił, też ma iść do kosza, albo właśnie jakąś czapkę, albo szalik, to też można go spruć i to tym nadziać. A teraz w ogóle najbardziej <laughs> eko pomysł z tego wszystkiego. Jeśli robicie sobie kilka dyń, no to nie będziemy używać palców ani pięty tej skarpetki. Tu sobie pewnie wytniemy ten środek, tu sobie pewnie zrobimy drugą dynię też z tego kawałka, no a tu nam na środku zostaną fragmenty, które są nie do użytku. Albo w ogóle chcecie mieć tylko jedną dynię, więc weźmiecie sobie, dajmy na to ten kawałek, a cała reszta skarpetki Wam zostanie, no ale już będzie ciachnięta, więc nie będziecie jej przecież nosić. Wtedy bierzecie całą tą resztę skarpetki, kroicie ją na paseczki i tym nadziewacie dynię i w ogóle wtedy to już nie ma problemu, wszystko macie gotowe. Świetnie! W takim razie nie ma na co czekać, robimy dynię. Zapraszam!
Robienie takiej dyni jest tak proste, że spokojnie da się ją zrobić nawet na łóżku. Przygotujmy sobie potrzebne rzeczy. Igły.
Zwykła igła, takie coś do przewlekania, bo ja nie mam do tego cierpliwości. A to jest igła dziewiarska z dużym uszkiem, ale możecie ją pominąć. Wystarczy taka zwykła. Jakaś nitka. Taką trochę grubszą jest łatwiej, ale każda się nada. Nożyczki, skarpetka, dowolne wypełnienie i dyńka do towarzystwa. Zaczniemy od pocięcia na kawałki naszej skarpetki. Może mieć dowolny kolor i wzorki. Im dziwniejsze, tym ciekawsza będzie nasza dynia. Ponieważ jestem leniuchem, biorę takie duże nożyczki. Tamte były bardziej ozdobne do cięcia nitek. I po prostu odcinam sobie kawałek mniej więcej takiej wielkości, jak dużą chcę mieć dynię. I gotowe. Operacja się udała, pacjent żyje. Większą część skarpetki odkładam na kiedy indziej, a tymczasem moja skarpetka zmieniła się w tubę z materiału. Nawlekam igłę, a potem wybieram sobie jeden brzeg skarpetki, ten, który mniej mi się podoba. To będzie dół naszej dyni. Przebijam się igłą na drugą stronę, nie za blisko krawędzi, a potem kawałek dalej przebijam się z powrotem. Od góry do dołu i od dołu do góry. I tak objeżdżamy skarpetkę dookoła. Trochę teraz przyspieszę, żebyście się nie znudzili, podczas kiedy ja sobie tutaj szyję. Teraz odcinamy nitkę idącą do kłębka. Chwytamy za obie nitki i zaciągamy, aż skarpetka całkiem się zejdzie. A potem związujemy na mocny supełek. Nie przejmujemy się tym, czy wygląda to jakoś szczególnie ładnie, bo to wszystko potem nam się fajnie schowa. Obie nitki obcinamy dość krótko. Powstała nam taka sakiewka zamknięta z jednej strony. Teraz musimy to samo zrobić z drugiej strony, więc znów nawlekamy, objeżdżamy dookoła i obcinamy nitkę. Ale jeszcze nie zaciągamy, bo najpierw musimy wsadzić nadzienie. Ja skorzystam sobie faktycznie z tej siateczki, ale żeby mi się z nią potem łatwiej pracowało, to wezmę nożyczki i potnę ją sobie na mniejsze części. Bierzemy sobie dynię i nadziewamy. Hojnie, no co sobie będziemy żałować.
Chyba tyle wystarczy. Chwytamy za sznureczki i zamykamy naszą dynię. Nie przejmujemy się, jeśli zostanie tu mały otwór. To nam się nawet potem przyda, bo włożymy do środka łodyżkę. Ciachamy końcówki. I teraz ja wezmę sobie swoją grubszą igłę, bo z tym papierowym wkładem jest nią wygodniej pracować, ale zwykła igła też da radę. Przekładamy igłę przez spodnią dziurę, szukamy drogi na drugą stronę, przeciągamy, a potem znowu przekładamy na drugą stronę i zaciągamy, dzięki czemu czynią nam się tutaj takie apetyczne, dyniowe kształty. To samo robimy z drugiej strony, a potem jeszcze 4 razy w równych odstępach. 6 sekcji to taki bardzo ikoniczny dyniowy wygląd. Na koniec nitkę obcinamy i zawiązujemy na spodzie dyni na supełek. Nasza dynia jest już prawie gotowa. Wyszedł nam taki dyniowy kształt, natomiast zrobiła się taka trochę płaska. Więc teraz chcemy ją trochę poszczypać, lekko pociągnąć tu i ówdzie, żeby nabrała tej swojej dyniowej puchatości. Okej. Teraz brakuje nam tylko łodyżki. Oczywiście zapomniałam przynieść korka, więc dajcie mi chwilę. Bez korka się przecież nie obejdzie. A do tego nóż i mata do cięcia albo zwykła kuchenna deska do krojenia. Nasza dynia do towarzystwa wraca sobie do rogu, a my będziemy teraz ciąć korek w kształt łodyżki. Szacujemy, jak wysoką łodyżkę chcemy mieć i skracamy odpowiednio korek. Potem obkrawamy go z każdej strony, żeby go odchudzić i nadać mu bardziej kanciaty kształt. Im bardziej krzywo i nierówno nam wyjdzie, tym tak naprawdę lepiej, bo w przyrodzie nic nie jest idealnie równe. Więc ja nawet specjalnie czasem ciachnę coś krzywo.
Wygląda to super uroczo, więc teraz czas połączyć go z dynią. Ja uważam, że taki naturalny korek jest bardzo ładny. Można go teoretycznie pomalować. Ja ten popsikałam złotą farbą, ale w ogóle tego nie widać. Trzeba by wcześniej pokryć jakimś primerem, bo tak to korek wessał całą farbę. Ale za to czerwona farba akrylowa sprawdziła mi się całkiem nieźle. W naszej dyni mamy dziurę, tę, którą mówiłam, że macie się nią nie martwić. Właśnie w nią wsadzamy nasz korek i tak naprawdę gotowe. Jeśli chcecie, możecie przykleić łodyżkę klejem na gorąco czy jakąś kropelką. Ja tak zrobiłam przy innych moich dyniach, które wiedziałam, że będę przenosić z miejsca na miejsce, ale tak też można zostawić.
No i gotowe, kochani. Jak widzicie, zajęło nam to ile? Parę minut, może maksymalnie 10 minut, a powstała nam taka super śliczna dynka. Ona jest w ogóle przepiękna, strasznie mi się podoba, chyba najbardziej z tych wszystkich, które jak dotąd zrobiłam, bo jest taka strasznie optymistyczna, co na tą jesienną handrę z pewnością może mi troszkę pomóc. W ogóle można sobie, tak jak ja, możecie sobie zrobić kilka różnych dyń z kilku różnych kolorów skarpetek, jeśli oczywiście macie skarpetki do zużycia, i sobie robić jakieś fajne kompozycje kolorystyczne. To jest też malusieńkie, co jest fajne. Tak jak powiedziałam, myślę, że jeśli chcielibyście zrobić taką dużą dynię, wiecie, taką giga, jeśli macie tylko tyle wypełnienia, to możecie na przykład wziąć starą piżamę, taką, która już jest właściwie dziurawa, obciąć nogawkę i z nogawki zrobić taką wielką dynię, którą sobie możecie na przykład jako ozdobną poduszkę położyć na kanapie. Także naprawdę ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, <laughs> moja wyobraźnia też. Moja wyobraźnia pozwala Wam zrobić wszystko, na co Wam się żywnie podoba, więc śmiało działajcie. I najlepsze jest to, że ja na tę dynię nie wydałam ani złotówki, bo użyłam po prostu rzeczy, które miałam w domu. Okej, jeśli nie macie korka i nie chcecie iść szukać gałęzi w parku, to faktycznie musicie kupić korek, ale ile to może kosztować? 3 złote w jakimś sklepie z rzeczami do gospodarstwa domowego, także to jest naprawdę fantastyczne. I no jesień i Halloween należy do Was, także działajcie, jeśli zrobiliście taką dynię, to dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten pomysł. Jeśli macie jakieś swoje pomysły na takie własnoręcznie wykonane ozdoby jesienne, to dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja chętnie usłyszę i może też sobie coś jeszcze wykonam, bo nie ma nic przyjemniejszego dla mnie <laughs> niż robienie takich kreatywnych rzeczy. No może tylko kręcenie kanału na YouTubie o fantastyce, popkulturze i wszystkich innych tego typu sprawach. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, czy Wy lubicie jesień i jak sobie z tym radzicie. Jakie macie swoje sposoby inne niż kubek gorącego kakao co wieczór. <laughs> To do zobaczenia następnym razem. Cześć!
W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Kuby, Making the Matrix, Darka Toperza Szymańskiego, Fantastic Michasia, Leszka Kani, Marka Olszewskiego, Marka Mościckiego, Rauko Fenela, Wolfgarda i Aragonte. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.
Zawsze tak się zdarzy, że na filmie coś się zepsuje. Zrobiłam tych dyni już z 10 i żadna mi się do tej pory nie urwała, ale nie ma problemu. Zaraz sobie to wszystko naprawimy. Au. Cześć! Nie, to jest kamera, teraz jest to kamera.